Witamy z Poznania, gdzie już dziesiątego października spotkamy się na naszym certyfikowanym szkoleniu Skuteczne wdrożenie systemów I T w obszarze produkcji, organizowanym przez Raion Software. Jeżeli nie pasuje Ci ten termin bądź ta lokalizacja, nic straconego, ponieważ to samo szkolenie organizowane jest również w Krakowie tydzień później, siedemnastego października. Mamy dla Ciebie trzy konkretne powody, dla których warto jest wziąć udział w naszym szkoleniu. Nauczysz się, w jaki sposób zintegrować systemy I T z istniejącą już infrastrukturą, dzięki czemu zaoszczędzisz czas oraz pieniądze. Dowiesz się, w jaki sposób wdrożyć systemy I T dla produkcji bez przestojów, tak aby zachować ciągłość swoich procesów. Oraz zakończysz rok dwa tysiące dwudziesty czwarty z sukcesem i przygotujesz swoją firmę na nowe wyzwania roku dwa tysiące dwudziestego piątego z nowoczesnymi technologiami. Nie zwlekaj, szkolenie poprowadzą specjaliści, którzy na co dzień zajmują się wdrażaniem systemów. Użyj kodu SUKCES dwa tysiące dwadzieścia pięć przy rejestracji, żeby odebrać dziesięć procent rabatu. Do zobaczenia!